Portfele Polaków w opłakanym stanie. Zadłużenie rośnie, oszczędności topnieją. Co trzeci Polak w ciągu ostatniego półrocza nie odłożył żadnych pieniędzy. Co drugi nie ma żadnych oszczędności. Jak pokazuje niedawne badanie Oszczędzanie Polaków w inflacji, połowa z nas nie ma zgromadzonych żadnych środków finansowych na czarną godzinę. Blisko siedemdziesiąt procent Polaków uważa, że coraz trudniej jest im oszczędzać pieniądze. Ponad połowa respondentów deklaruje, że musi rezygnować z pewnych wydatków, aby móc odkładać. Niemal dwie trzecie konsumentów zgromadziło mniej gotówki niż wcześniej, a czterdzieści procent z nich musiało sięgnąć po zgromadzone środki z powodu rosnących cen i kosztów utrzymania. Większość społeczeństwa odczuwa rosnący ciężar codziennych wydatków i zobowiązań finansowych. Rezygnacja z zakupów może wpływać na spowolnienie konsumpcji, co z kolei może mieć negatywny wpływ na wzrost gospodarczy. Wielu Polaków wyczerpuje swoje finansowe zasoby niemal natychmiast po wypłacie, co może prowadzić do problemów w nagłych sytuacjach. Dane wskazują, że w tym roku sytuacja finansowa Polaków może się pogorszyć. Jeszcze nie tak dawno temu, kiedy zarobki rosły, a inflacja omijała polską gospodarkę, wielu konsumentom wydawało się, że brak zabezpieczenia finansowego nie jest problemem, bo przecież żyją na przyzwoitym poziomie. Ale to właśnie wtedy był najlepszy czas na odkładanie pieniędzy. Dziś, kiedy inflacja daje nam w kość, coraz mniej osób jest w stanie akumulować gotówkę. Jednak aby myśleć o zabezpieczeniu przyszłości i móc odkładać pieniądze, trzeba najpierw opłacić bieżące zobowiązania. Inflacja co prawda wykazuje tendencję spadkową, ale nadal jest bardzo wysoka, a przede wszystkim znacznie bardziej odczuwalna niż wzrost płac. Konsumenci mają coraz mniej pieniędzy w portfelu. Niewielki wzrost P K B i sygnały o pogarszającej się koniunkturze też nie rokują dobrze, jeśli chodzi o wzrost wynagrodzeń w najbliższym czasie. Nie do końca jest jasne, czy i w jakim zakresie zostaną utrzymane rządowe tarcze osłonowe. W gronie konsumentów, którzy nie są w stanie gromadzić żadnych oszczędności, sześćdziesiąt siedem procent wskazuje, że wydaje wszystkie pieniądze na bieżąco. Co piąty stwierdza, że odkładanie oznaczałoby zbyt wiele wyrzeczeń. Wielu wprost przyznaje, że nie panuje nad portfelem i zwykle wydaje za dużo. Niestety mam poważne obawy, że problem będzie się pogłębiał.